Marsz był męczący, choć bardzo fajny, sympatyczny, wesoły, ogromne przeżycie. Chociaż przeszliśmy ponad 3,5 kilometra. Musieliśmy, oprócz tego, że szliśmy, w pewnym momencie musieliśmy też zrobić show, które miało trwać minutę 30 sekund. Świetna pogoda, choć upał, który nas zmęczył.
No, opieraliśmy to wszystko na zabawie i na umówionych sekwencjach i na rytmie, tak, bębniarzy. Było to wszystko proste.
Ludzie bardzo pozytywnie reagowali na nasz wizerunek, na naszą grupę. Podchodzili naprawdę, zostało nam zrobione tysiące zdjęć aparatami, telefonami komórkowymi. Udzielaliśmy wielu wywiadów dla telewizji, dla radia, więc naprawdę bardzo, bardzo dobre emocje tutaj wywołaliśmy. No i w ogóle cały klimat imprezy jest przefantastyczny. Widać, że ludzie przyjeżdżają tutaj się zarówno bawić, jak i pokazywać swoje osiągnięcia na płaszczyźnie przeróżnych kultur. Naprawdę warto jest tego doświadczyć zarówno z perspektywy widza, jak i osoby maszerującej w całym pochodzie. Rozdawaliśmy ulotki, staraliśmy się promować nasze miasto jak najlepiej i myślę, że wyszło to bardzo dobrze. No, ludzie z reguły
Reagowali bardzo entuzjastycznie, podchodzili, nawet nas dotykali, śmiali się do nas. Próbowaliśmy z nimi nawiązywać jakiś kontakt, co też kończyło się właśnie jakąś taką rozmową szczerą i bardzo radosną. No i mi się wydaje, że po pierwsze to jest bardzo duże osiągnięcie dla naszego miasta, z tego względu, że wzięliśmy udział w imprezie na tak dużą skalę.
Dla tych, którzy byli mali i po prostu taka długa wędrówka to nie była dla nich.
Strasznie było, strasznie długo wszystko trwało. Ogólnie było nawet bardzo sympatycznie, bo w ogóle tak wszyscy razem i ten, ale trochę za długo jak na taki marsz.
Za wcześnie przyjechaliśmy i musieliśmy czekać, ale ogólnie to fajnie.
Za wcześnie przyjechaliśmy. Potem było fajnie. Ludzie tu są mili, przyjaźni. Wesoło jest, trochę pośmialiśmy się, potańczyliśmy. Dobrze było.
Super, bardzo, bardzo fajna impreza, dużo ciekawych ludzi, świetna atmosfera wśród ludzi, którzy się i smarowali gliną, wśród publiczności, no i sąsiadów przed, za nami. Także wydaje mi się, że każdy się świetnie bawił.
Cały festiwal był bardzo ciekawy, wiele było świetnych grup, ale nasza grupa wyróżniała się moim zdaniem dlatego, że glinoludy w odbiorze takim są bardzo fotogeniczne. I stwarza to to, że są jednocześnie bardzo medialne, bo wszyscy chcą je fotografować, filmować i po prostu myślę, że ta grupa jednak się troszeczkę wyróżniła na tle innych, a na pewno nie była gorsza.
Olbrzymiej ilości barwnych grup. Nasza grupa, która była bardzo taka czysta w formie, właśnie bardziej się wyróżniała przez to. No poza tym to był jeden, jedyny taki zespół, chyba prawdopodobnie ponad 120 ekipach z całego świata. Także dla mnie i dla Grzegorza no, super impreza, tym bardziej my biegaliśmy od naszej grupy do przodu, do tyłu, porównywaliśmy no, nie tyle co reakcję publiczności, ale spontaniczność, w jakiej podchodzono przy przejściu danych grup. No i tutaj jakby nasza grupa Glinoludów bardzo pozytywnie się znalazła w tym.
Chciałbym bardzo podziękować tej młodzieży, która przyjechała spontanicznie do Berlina i tak pięknie się spisała. No warunki były tutaj cudowne. Myślę, że organizatorzy zorganizowali imprezę fantastycznie. Nie było żadnych barierek. Ludzie jednak sami trzymali dyscyplinę. Było bardzo mało służb tak zwanych ochrony, bezpieczeństwa. Ja myślę, że po prostu Berlińczycy są przygotowani już do tego typu imprez i oni nie potrzebują bata ani policjanta nad sobą. Myślę, że wszyscy odczuli to na pewno, bo atmosfera była przemiła i ten kontakt między widzami i aktorami, którzy występowali, prawda, na arenie tego karnawału, był też bardzo ciepły i taki bliski. Także cieszymy się bardzo.